Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał. Czy słyszałeś modły, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami. Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki na sztachety powbijane? Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach. Czy spamiętasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.
Dowiedziałem się, że minutka, wieniec jest składany. W związku z tym zapraszam pana profesora Andrzeja Zapałowskiego, członka Komitetu Honorowego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska. Zapraszam pana Andrzeja Zapałowskiego.
Szanowni Państwo, bardzo krótko. 25 lat temu pani Ewa Siemaszko zwróciła się do mnie z prośbą, żebym pomógł jej wydać dzieło jej i ojca.
Z żądaniem wydania bezwarunkowej zgody na masowe ekshumacje pomordowanych przez bojówki ukraińskie Polaków.
Ilu was tam wymordowali? No, mówią, że 250 tysięcy. A to nie problem.
Nasze siostry i bracia muszą wreszcie być po chrześcijańsku pogrzebani i trafić do oznaczonych grobów, gdyż tak nakazuje prawo boskie i ludzkie. Na miejscach ich kaźni muszą stanąć pomniki upamiętniające ich męczeństwo. Prezydent i premier muszą także zażądać o dziadku, co nie zdążyłem nie pochować, że nie dostałem tego spadku, by tamte dusze opłakiwać.
Oby wygrał.
Dziś Wołyń klicze się do światła i o pochówek.
Żeby jednak zdobyć środki na tą książkę.
Klęski to jest pomnik naszej niepodległości.
Ta książka wyważyła drzwi
To jest pomnik naszej niepodległości. Upamiętniając rzeź wołyńską,
za próby zapomnienia w ogóle o Wołyniu.
dajemy znak, że się nie godzimy na utratę niepodległości.
Dzisiaj ten pomnik po kilkunastu latach walki wyważa wrota.
Wszystko, co robią, starają się nas zaaplikować, jak to się mówi współczesnym językiem, zaaplikować na zgodę na niewolę.
Wrota, które miały zablokować pamięć o Wołyniu.
Że niewola to jest to, co będzie dla nas szczęściem i jedynym naszym stylem życia.
Te wrota dzisiaj tutaj, w tym lesie zostały wyważone.
Tu pod tym pomnikiem rzezi wołyńskiej należy wznieść okrzyk.
Te drzwi od wrota Państwo tysiącami wdeptaliście w ziemię.
Śmierć Unii Europejskiej! Śmierć! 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 Deunizacja subito!
Ja Państwa
Subito, czyli natychmiast. Damy sobie radę.
Rządzący nie zdają sobie z tego sprawy.
Polacy potrafią się rządzić sami. Potrafią się rządzić sami.
Ojciec nasz duchowy, ksiądz Isakowicz Zaleski, który
Ja w to nie mam wątpliwości. Widziałem, że tak było. Długo żyję. Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć, śmierć, śmierć! A Polakom?
księciem polskiego kościoła,
Życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie!
a prawdopodobnie księcia naszego kościoła zdezerterowali przed własnymi owieczkami i pokazać, że pamiętają o ofiarze tej krwi.
Życie, życie, dobrobycie!
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję i na koniec chciałbym podziękować jeszcze wójtowi, mieszkańcom tych okolicznych wiosek, gminy, ale także Ochotniczej Straży Pożarnej, tym ludziom, wolontariuszom, którzy zapewnili dzisiaj to, że tutaj możemy być. Chciałbym podziękować dziesiątkom żołnierzy obrony terytorialnej, którzy w cywilu sami się zorganizowali i zapewnili Państwu tutaj bezpieczeństwo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu profesorowi Andrzejowi Zapałowskiemu. Zapraszam pana Witolda Gatowskiego, dziennikarza i członka Komitetu Honorowego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska w Donostawie. Jest pan Witold?
Przed chwilą rozmawiałem z pewnym panem i mówi, jest tak fajnie, że nie ma komu przywalić. No i wreszcie taka polska wspólnota ma być. Musimy się rozumieć, musimy się lubić.
Może po hymnie.
Dla państwową, pancerz!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją karabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.